Redaktor Jankowski głośno w studiu o prawach kobiet. Posłuchaj, bo warto.
Jeszcze jedna rzecz z tego listu bardzo ważna. A odważ się w tym kraju urodzić dziecko, pójść na macierzyński, a już nie daj Boże wychowawczy. Każda kobieta w tej sytuacji może być pewna, że będzie zaczynać od nowa. To jest tragedia i patologia, z którą nikt nic nie robi. Jeszcze jeden fragment kolejnego listu, który tu dostałem, żebym go znalazłem. Mówiłem wam o pani, która była na macierzyńskim, kiedy skończył jej się kontrakt. Że ten kontrakt wygasł w trakcie macierzyńskiego i ona to puentuje w ten sposób. I proszę później powiedzieć, gdzie tu jest zachęta dla kobiet, potencjalnych matek, aby decydowały się na potomstwo. Kobiecie jest szalenie trudno utrzymać lub powrócić do pracy na swoje stanowisko. A bywa, że jest to zwyczajnie nierealne. Po każdej ciąży musiałam szukać nowego miejsca pracy. Słuchajcie, politycy, tyle gadacie o prawach kobiet. To są prawa kobiet. Kobiety nie mają jak wrócić do roboty po macierzyńskim. Boją się zajść w ciążę, bo nie chce szef przyjąć, firma. To są prawa kobiet. Słyszycie? Tam w tym Sejmie o tych alkomatów, co się badacie? Już te alkomaty chodzą za mną dzisiaj. Naprawdę jaki wstyd. Tym się zajmijcie. Takimi prawami kobiet.
Czy zgadzasz się z wypowiedzią redaktora? Daj znać w komentarzach.